W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest. W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
dwudziestego drugiego września we Wrocławiu, zaraz po pojedynku pana podopiecznego, Krzysztof Włodarczyk po raz drugi zmierzy się z Francisco Palaciosem w walce o, o, w obronie swojego pasa W B C w kategorii junior ciężkiej. Jak pan myśli, ten pojedynek będzie wyglądał tym razem?
Moim zdaniem dalej uważam, że faworytem w każdej walce można stawiać na Włodarczyka, bo jest skuteczny w obronie. Yy, powiedzmy nawet jak yy, minimalnie przegrywa walka i nie układa mu się, to on jest konsekwentny, yy, czuje swoją wartość i przeważnie ją wykorzystuje. Tu się spotkają dwa style różne. Niekonwencjonalny styl boksowania a la e, Proksa, to co wcześniej mówiliśmy też, otwarta garda, dobra praca nóg, no i konsekwencja, bezwzględność Włodarczyka. I ja myślę, że zwycięży konsekwencja Włodarczyka.
Czy nastawiałby pan Krzysia jakiegoś inaczej na ten pojedynek? Czy proponował, czy proponowałby mu pan, żeby zmienił jakoś styl czy sposób boksowania w tej walce, czy e, uważa pan, że powinien boksować mniej więcej w ten sam sposób jak, jak w ostatnim?
Uważam, że nie tak jak ostatnio, bo pasywny był, jeżeli chodzi o punktowanie lewym prostym. On umie boksować lewym prostym i ja myślę, że trenerzy go tak na, pod tą walkę ustawią, że nie od razu szukać tylko rozwiązania jednym ciosem, bo to wiadomo, że mogło się wtedy różnie też skończyć, tylko po prostu trzeba punktować lewym prostym, nawet przeszkadzając lewym prostym i wtedy otworzy mu się na pewno droga do zadania ciosu kończącego.